No właśnie, a czy dlatego zaczęłaś się zajmować fotografią, bo miałaś w głowie wizję, wyobrażenie konkretnego kadru i wiedziałeś, że nikt tego nie zrealizuje tak jak ty? Wiesz co, ja nigdy tak nie myślałam w ogóle, ale y, zaczęłam się zajmować fotografią jak w momencie, kiedy dostałam od taty aparat. Czyli jeszcze I, wcześniej... Tak, jak miałam 15 lat. I zaczęłam rozbierać te wszystkie swoje koleżanki z akademika i z, tak, z internatu uh -huh. i wiesz, tam eksperymentować. A ty pochodziłaś do internatu? Tak, tak. W Gdyni Orłowie byłam. No, w liceum sztuk plastycznych. A potem w związku z tym, że rodzice mnie tak wychowali, że trzeba na siebie zarobić, to poszłam do pracy regularnej do agencji. Na, tak, do agencji. Tak jak I jakby po pięciu latach siedzenia przed komputerem po 12 godzin, stwierdziłam, że to, <słyskańczyny> <słyskańczyny> czy to że zaraz mi odpoczać. głowa wybuchnie, tak, albo wszystko mi wybuchnie. No Ale myślałam. zaczynałaś zupełnie sama czy od razu już w dołecie? Wiesz co, zaczynam zupełnie sama i zaczynałam też zawsze w duecie z asystentem. W sensie, że ja nie, nie, nie miałam pojęcia na temat lampek, jak się nazywają i tak dalej. I pamiętam, że wtedy mi pomógł Radek Polak, który był fotografem, ale zgodził się mi pomóc. I Radek Poszański też, dwóch Radków. Od tamtej pory fotografia troszkę się zmieniła. Zawód fotografa i sposób wykonywania pracy. Wiesz co? Zaczynałaś na analogu? Wiesz co? Zaczynam na analogu i wróciłam na analoga teraz. Ale yy, wiesz co? Yy, wydaje mi się, że się. Yy, może jest trochę łatwiejsza. Tak? Z jednej strony technicznie. Fotografia. Ale może też masz już tyle doświadczenia, że. Yy, ale nie, są presety, są takie rzeczy, które pomagają ludziom robić, nawet z jakiejś dość prymitywnej cyfry. Możesz mieć fajną fotę, wiesz o co chodzi. To też, nie. Ale jeśli chodzi o rzeczy takie koncepcyjne, czy o myślenie o fotografii w ogóle, to chyba nie za wiele się zmieniło. A Instagram nie zmienił Twojego myślenia, w ogóle myślenia ogólnego o fotografii? Lekko zmodyfikował, ale raczej w stronę taką pozytywną. Ja to odbieram jako zmianę pozytywną. W sensie nawet nie, jest bardziej osobisty. Bo nie mówię oczywiście o takim, bo są różne jakby. Um, na Instagramie masz różne nurty tych Instagramowych obrazków. I te takie absolutnie artificial, takie sztuczne i tak dalej, to o nich nie mówię, bo to nie jest w ogóle istotne. W sensie dla mnie. N nie, ten, ale są takie rzeczy, które po prostu są bezpośrednim, bardzo uczciwym mówieniem twórcy i to mi się bardzo podoba w instagramie, nie? Że to, Sączy... jest to po prostu feedback, tak? Tak, ale też taka mm, gotowość ludzi, otwartość, żeby, żeby produkować obraz. No właśnie, a nie masz wrażenia, że teraz każdemu się wydaje, że jest fotografem? No i jestem fotografem. <laughs> Słuchaj, no wiesz co, to tak jakbyś powiedział, że każdemu się wydaje, że jest muzykiem, bo też są te wszystkie <laughs> programy, albo każdemu się wydaje, że jest no filmowcem, tak. bo może sobie w, mo w domu zmontować film, no z którym najpopularniej... nakręcił telefonem. W sensie wiadomo, że tak. Instagram jest tak ważną częścią teraz, że tak... Yy wszechobecną, obecną częścią życia w, w... Ale Instagram to nie są tylko zdjęcia. No jednak jest to głównie wizualne. No wizualne, ale to też są ilustracje, to są no, teksty, to, tak, no. to są, wiesz, całe takie, nie wiem, moodboardy wrażeniowe. To, to nie jest tylko fotografia, nie? To tak, no to jest na przykład ci... twoje prywatne życie, które ciężko już z, zaliczyć, no wiesz, do... Ale do... patrz, ile osób zrobiło karierę na tym, że właśnie dzięki Instagramowi zaczęli zaistnieli, bo pokazują swoje prywatne życie. Pewnie możliwe, że częściowo wyidealizowane, ale jednak yy, dzięki no, fotografii, no. dzięki fotografii w ogóle powstał nowy zawód i to bardzo intratny influencer. I... To nie jest tylko fotografia, to jest jakaś też moc w człowieku. No. Oczywiście, ja tak, nie sobie nie wyobrażam, że jestem dobrym fotografem jest w życiu, nie będę dobrą influencerką. No, trochę jesteś influencerką. Ale nie na takim poziomie, wiesz, milion oglądających. Ale ty korzystasz z Instagrama i innych kanałów, żeby dzielić się swoim światopoglądem i Ostatnio bardzo. Na... Ostatnio bardzo, tak, tak. Edukować. Korzystam, korzystam, korzystam owszem, tak. Czujesz takie powołanie, to przychodzi... Masz nie, po prostu... Naturalnie wniosku, czy jestem, po, musisz się wyżyć? Jestem matką. Nie, naturalnie po prostu wyrażam swój sprzeciw, jak coś mi się nie podoba, albo aprobatę, jak jestem za. A przy okazji robisz też. Czy teraz nie wiem, czy to jest tajemnicą, ale przez kilka dni byłaś tro, troszeczkę odcięta, ponieważ chorowałaś w domu. Czy brakowało Ci pracy? Bo wydaje mi się, że. Nie. Z, nie. A chciałam powiedzieć, że. Ze wszystkich fotografów, których znam, strasz, chyba strasz. te najbardziej. Nie, w ogóle mi nie brakowało pamiętań, że mam dzieci. Więc ja w ogóle cierpię na, takie, na taką niemożność, taki syndrom takiego yy, yy, niemożności sklonowania się. No. <laughs> Chciałabym, żeby mnie było były dwie, Zuzy, i jedna, żeby te dzieci właśnie kształtowały z nimi, była i cały czas z, yy, z nich czerpała radość, a druga, żeby tyrała tak, jak to umiem i lubię najbardziej. A czy dzieci zmieniają Twoje spojrzenie na świat i Twoje oko, Twoją. Wiem, wizję artystyczną twoje oko fotografa? Wiesz co, to jest bardzo ciekawe pytanie, dlatego że na początku takie wczesne macierzyństwo robi coś takiego, że, znaczy zrobiło ze mną, nie wiem, to nie, nie żadna reguła pewnie, ale stałam się taka wrażliwa bardzo i... Zawsze byłaś wrażliwa. Tak, ale wiesz... Twarda, ale wrażliwa. Tak, ale wrażliwa na, na przykład na opowiadanie o ludzkim nieszczęściu, A. że na przykład y, y, ciężko by mi było, teraz już trochę mniej to mam, ale jakby po Teosiu ciężko by mi było zrobić Imago drugie. Tak? No. Teraz dopiero do tego wracam, że tak, że, że jakby odzyskuję takie racjonalne spojrzenie na świat, bo naprawdę po prostu coś takiego zrobił teo, że tak, starałam się taka nadwrażliwa. To może przypominam, co to było Imago? Imago to, było, to jest projekt o chłopakach z Poprawczaka, fotograficzny, cała książka. Dwie z najpopularniejszych okładek polskiego woga to są Twoje okładki. Najpierw Monika Jagaciak w Chicago, a w tym roku Monika Jagaciak w roli właśnie matki. Te okładki cieszyły się i te, te numery wielką, wielką nie, Bardzo mi miło to słyszeć, naprawdę? Absolutnie. Ciekaw jestem, czy to jest jakieś dla Ciebie specjalne połączenie Ty i Monika, czy, czy to, że. Z jednej strony wyjazd do Chicago, z drugiej strony właśnie koleżanka Ale matka. wiesz co, to, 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 bo to jestem ja i Monika, ale to jest też Karla i ty. W sensie, że tam się dużo rzeczy zgadzało, no Tak, tam, zgadza... Karla za tak tam się dużo rzeczy zgadza jakby w koncepcie, tak? To są takie sesje, gdzie ja nie poczułam, że, że coś jest nie tak. A czasem czujesz, że coś jest nie tak? No czasem mam tak, że robię rzeczy, które na przykład muszą być ładniejsze, niż bym chciała, że. Żeby... <grywa> tak? <grywa> Wiesz co, chodzi? Nie, lubię jak jest ładny. W ogóle sam jakby wpuszczenie mnie nawet w, w ryzykowne rzeczy właściwie sprawia, że te obrazki są ładne. Jakoś to umiem zrobić, ale lubię jak jest taki balans. Jak ten obraz czasami troszkę niepokoi, albo, albo zmusza do jakiegoś takiego zastanowienia się, zatrzymania się, takiego pomyślenia. Aha, co, a o co tu chodzi? No lubię, mam... ten, lubię ten faktor. Nie? I mam wrażenie, że ty, pracując jeszcze wtedy chyba w duecie, wprowadziłaś coś takiego do pism lifestyle'owych, celebryckich w Polsce, robiąc portrety różne, znanym osobom. W te, jak, jak, zacząłem, jak zauważyłem właśnie, że, że jest takie nowe nazwisko fotografii, pojawiał się w tych pismach, które znam, w których sam kiedyś pracowałem, znane nam twarze, ale wreszcie w jakiejś, w jakiejś nowej od, tak i to był Świetnie. specjalny zabieg? Czy, nie wiem, no zawsze. Czy tak po prostu wtedy fotografowałaś? Zawsze się staram robić tak, żeby mi się podobało, żeby mnie to interesowało. To jest jedyna moja odpowiedź na takie pytanie. Interesuje? Różne rzeczy w różnych momentach życia. Różne rzeczy, naprawdę. Ale to też to znaczy jakby nie masz nic przeciwko i to też bardzo cenię. Solidnej komercyjnej fotografii. Nie, nie mam, nie mam. Ja wręcz nawet e, lubię zarabiać e, pieniądze <grym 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 robiąc <grym zdjęcia. Tak, tak, nie mam nic przeciwko i zawsze mnie ten nie podział drażni, no. straszny. To jest taki podział, którego ja nie rozumiem, bo jakby dobra komercja jest chyba najwyższym poziomem w ogóle, w sensie naj, jakby poziomem marzeń artysty, który chce żyć za, swoje, za swoją pracę. No. Dobra komercja, no wyobraź sobie. A ty jesteś artystką? No, właściwie chyba trochę tak. Znaczy, jestem, no, właściwie no tak. Wiesz, co? Chyba zawsze. Zawsze co można się stać. Jak to inaczej powiedzieć? Bo ja też jestem rzemieślnikiem dobry. No więc no, kwestia tego artyzmu to jest myślę taka kwestia autorskiej wypowiedzi. Wtedy mam wrażenie, że y, dotykam czegoś, co jest czymś więcej niż po prostu zrobieniem dobrego zdjęcia zleceniodawcy. Więc no, momentami jestem artystką. Znaczy, zawsze byłam, nie wiem, mamy trzeba zapytać. A często odmawiasz, często mówisz nie? Odmawiam. Odmawiam, odmawiam, ale. Yy... Czego nie lubisz robić, albo czego byś nie zrobiła? Czego nie lubię robić, nie lubisz, czy robić głupi? <laughs> <laughs> ale to mi się zdarza dość rzadko, w sensie albo takich kompletnie nieprzygotowanych, że wchodzę w coś i widzę, że po prostu wszystko, co, wszystko yy, z czego się będzie składała sesja, będzie wymagało ode mnie. Księcia grabek i zagrabienia. Nie, nie lubię tego. Lubię, lubię pracować z ludźmi, którzy nawet stawiają opór, albo mówią nie, albo się spierają. Lubię, lubię jak ktoś no, ma. Wiesz, nie wiem, czy wiesz też ale pojęcie o tym, co robi. Nie? nie wiem, czy o tym wiesz, ale jak u nas w redakcji pewnie w innych redakcjach też, jak mamy bohaterkę, bohatera którymi wiemy, że może być, no, że wymagają jakiegoś wydobycia. To, tak. To Zuzanka zrobi. to zrobi, no, to tak, od to. razu do Wiem, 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 że też mam coś takiego, że potrafię kogoś przekonać, żeby nie szedł jakąś drogą, tak, która... Mm, życiową? Nie, wizualną, życiową. <laughs> w życiu się nie wtrącam, ale, ale faktycznie pod... wizualia tak. W, w sensie w to, jak i... ludzie wyglądają, tak, jak się... Tak. Jak się, jak się prezentują jak I ludzie się Ludzie lubią komunikują. tego eee, mówią to? Eee, nie wiem, Zgodna poczekaj się. niech pomyślę. <laughs> nie, chyba chyba lubią. Właściwie wracają chyba po to też. Tak? Często no, często. I też. Eee, e, oddaje mi się też czasami takie osoby, które nie wiedzą, co ze sobą mm -hmm. zrobić, albo mają, e, potrzebują liftingu wizerunku. To też. Często trafiają tu w ramionkę. Ale wiesz, ale to tak naprawdę, no, y, jak jesteś po drugiej stronie jesteś modelem albo jesteś bohaterem o, tutaj jakiegoś wywiadu czy czegoś, to też po prostu czujesz się czasami y, z tym zestresowany, spięty. Chcesz to jak najszybciej zostawić, nie chcesz eksperymentować Ty też? I dalej. Ja też. Więc ja, wiesz, rozumiem tych ludzi. Tylko, że tak roztaczam taki parasol poczucia bezpieczeństwa, zawsze możesz nie zaakceptować foty.